Tego jeszcze nie grali, że tak powiem, w tym czołgmasie. Utknąłem na Overlordzie w tym miejscu. Jak? Siemanko i witajcie w tej mikołajkowej wersji Czołgmasa. Losujemy, jakim czołgiem dzisiaj zagram i będzie to T30. A jeżeli chodzi o naszą dodatkową misję, no to musimy zrobić, uwaga, uwaga, o, 9000 uszkodzeń i 9 fragów. Wydaje mi się, że jeszcze żadnego odcinka z T30 na moim kanale nie było, a szkoda, bo to jest ciekawy niszczyciel czołgów, ale w sumie to jest czołg ciężki, no bo mamy w pełni obracaną wieżę, po pierwsze. Po drugie, mamy dobry pancerz na tej wieży, możemy grać jak takim typowym amerykańskim czołgiem na tej pozycji hull down, wychylać się i praktycznie no mało czołgów może nas przebić, chyba że dziesiąte tiery obok jarzma, to wtedy ze złota mogą nas poprzebijać. Jednak w takim losowaniu to praktycznie każdy będzie mieć problem. Dodatkowo mamy potężne działo, które strzela średnio za 750, mamy 276 penetracji na zwykłym, a na złocie tej penetracji 320. No i długi czas ładowania oczywiście kosztem tej alfy 750, jednak strzelając za 750 na tego typu czołgu możemy bardzo pozytywnie wchodzić w wymiany z innymi pojazdami, na przykład jakaś 1 za 1, no to wtedy czołg ciężki inny będzie strzelany za 400, 450, a my oddajemy bombę za prawie 800. No, początek bitwy, pojedziemy sobie na tą jakby górkę, musimy mieć i uważać właśnie na czołgi, które mogą tam stać z tyłu niszczyciela, ale od razu po strzale cofamy się. No i pięknie wypłaciliśmy tej Viperze za 759. Oczywiście jeżeli chodzi o misję, to zamiast 3 dużych paczek możecie wygrać 12, jeżeli uda mi się ją zrobić. Czyli jeżeli zrobię 9000 we wszystkich bitwach i 9 fragów łącznie we wszystkich bitwach, no to wtedy zamiast 3 dużych paczek macie 12. A tutaj powinna wam się pojawiać osoba, która wygrała ostatnio 3 duże paczki. Sprawdź koniecznie sklep premium i odbierz mój podarunek. No i otwórz i podziel się może w komentarzu, co ci wypadło z tych paczek. O, jedzie sobie IS-22 i dostał pestkę za 673, więc super. Natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek, no to mamy wyjątkowo Mikołajki, więc pora dorzucić coś więcej, dlatego zamiast 3 dużych paczek albo 12 możecie wygrać 2 razy 3 duże paczki albo 2 razy 12 dużych paczek, więc tym bardziej trzymajcie kciuki, żebym zagrał fajną bitwę i żebyście mogli wygrać 2 razy 12 dużych paczek. Oddajemy strzał do AMX-a, pięknie na to wchodzi 757, ale zanim teraz przejdziemy do dalszej części bitwy, to przerwa na krótką reklamę. A partnerem dzisiejszego odcinka jest wtyczka AleRabat, dzięki której oszczędzacie przy zakupach przez internet. Zbliżają się święta, więc pora na zakupy dla naszych najbliższych. No i tu mamy blender dla mamy i wideorejestrator dla taty. Cena już jest obniżona, ale dzięki temu, że mamy zainstalowaną wtyczkę AleRabat, to mamy taki komunikat jak przetestuj kody i teraz wtyczka sama automatycznie szuka dla nas najlepszych kodów, żebyśmy jak najwięcej zaoszczędzili, porównuje wszystkie inne dostępne oferty, a najważniejsze, te wszystkie kody są zawsze aktualizowane na bieżąco, dzięki temu przy każdych zakupach będziemy oczywiście oszczędzać. Jak widzicie, wyskoczył na komunikat, że zaoszczędziliśmy 65 zł, ponadto otrzymujemy 1,5% cashback, czyli 7,42 zł, które później możemy sobie normalnie wypłacić, czyli tak naprawdę oszczędzamy podwójnie. I jeżeli przejdziemy do zakupu, to cena blendera się zmieniła, No bo system znalazł najlepszy dla nas kod i jeszcze zaoszczędziliśmy dodatkowo, więc super sprawa, żeby zaoszczędzić właśnie trochę przed świętami. Natomiast jeżeli preferujecie robić zakupy przez telefon, no to jest dostępna dla Was aplikacja mobilna, którą możecie sobie pobrać i działa ona identycznie tak jak wtyczka. A najważniejsza informacja dla Was, jak i dla mnie, to jest to, że ta wtyczka jest absolutnie darmowa, bo AleRabat zarabia dzięki prowizjom płaconym przez inne sklepy. A instalacja jest wręcz banalna, klikacie mój link w opisie albo w komentarzu, następnie dodaj do Chrome, dodaj rozszerzenie i tak naprawdę to wszystko, trzeba poczekać kilka sekund. No i od teraz wtyczka AleRabat została dodana do waszej przeglądarki i możecie oszczędzać. AleRabat nie sprzedaje i nie pozyskuje żadnych wrażliwych danych bez zgody użytkowników, a zarabia na prowizjach, którym dzieli się z użytkownikiem. Dobra, Vipera tu się wychyla naszego ISA. Dobrze byłoby ją dobić. Pierwsze kółko pokazała nam i kończymy. Mamy pierwszego naszego fraga, muszę o tych fragach pamiętać. Raczej o te uszkodzenia się nie martwię, no bo we wcześniejszych odcinkach te uszkodzenia naprawdę fajne, fajne robiłem na każdym czołgu, a 3000 co bitwę to nie będzie jakiś duży problem, tak mi się wydaje, ale bardziej bym się skupiał teraz na fragach. Nie wiem, zobaczcie, jak nas przebił w ogóle ten AMX we włas dowódcy. Udało mu się tą peskę jeszcze wcisnąć, że tak powiem. Chciałem się wychylić na Jagdtigera, niestety go nie widzimy. Jest IS, którego też nie zauważyliśmy, ale spróbujemy wychylić się na tego AMX-a, bo tu będziemy w stanie go strzelić tu po wieży. I zrobiliśmy drugiego fraga, jeszcze jeden frag i 500 uszkodzeń i będziemy, że tak powiem, na zero, tyle ile powinniśmy zrobić. Emil jest obijany, bez spota został Skorpion G. No i Jagdtiger, który jest z tyłu. Chodzi mi po prostu o to, że Skorpion może zostać w tych krzakach właśnie, gdzie często stoją jakieś inne niszczyciele. Możliwe, że tam go nie ma również, ale musimy to sprawdzić. Fajnie, jakby ktoś jeszcze podjechał. Oho, jest Jagdtiger, dobra. Wychylamy się na Jagdtigera. Widzimy jego kadłub. I oddajemy strzał za 711. Świetnie, 3200 na liczniku. 7 do 3, więc musimy też się troszeczkę streszczać. 8 do 3 i my przejmujemy tą bazę. Emil strzela do Vipery, odbił się raz. Odbił się drugi raz, albo już trzeci. Nie liczyłem. Chciałem się wcelować i strzelić w Jagdtigera. Niestety, ale nam to nie weszło. Emil ładuje, więc według mnie możemy śmiało podjechać. Tylko musimy trochę uważać, po lewej stronie mogą być te medy, które będą pomagać. No właśnie, jak standard B, ale one też muszą się wycofać. Ja bym się z chęcią wcelował właśnie w okolice zbiorników, czyli mniej więcej tu. No i właśnie dzięki temu podpaliliśmy go i zrobiliśmy fraga, moi drodzy, to najważniejsze. 4127 uszkodzeń, 3 fragi, przepraszam was. Nie wiem, czy znajdziemy Skorpiona. A i okazuje się, że Skorpion jednak jest na A1.
Więc my jesteśmy bez szans, żeby cokolwiek zrobić. Odznaka pierwszej klasy 4127. Fajna bitwa, ale trochę za szybka. Lecimy dalej. Teoretycznie bardzo przyjemna mapa dla mnie. Overlord, losowanie dziewiątki, dziesiątki. Pojedziemy sobie pod środek. Tutaj czasami udaje mi się wlepić jakiś darmowy strzał, ale też nie zawsze ta 30 jest dosyć wolna. To sobie trzeba przyznać szczerze. Ja też gram z turbosprężarką i zobaczcie, jak wolno się zbieram i gdziekolwiek wychylam. Ale liczę na to, że właśnie gdzieś tu kogoś złapiemy. Akurat chyba na to się niestety nie zanosi. Więc powrócimy i zagramy chyba tak jak czołgiem ciężkim, bardziej od prawej strony. Leopard tam dostał. A, zobaczcie, gdybym teraz został i wychylił się na Carnarvona, ale dobra. Chyba jeszcze jest szansa. Tylko to jest dosyć ryzykowne, co zrobię. Może nie róbcie tego w domu. I oddajemy strzał. Od razu cofamy się. Bo gdyby jakiś czołg sobie stał tam, gdzie standard B jest i byłby wychylony na nas, to mógłby ze spokojem do nas strzelić. A taki standard to nawet mógłby do nas strzelić 3 razy, przez co moglibyśmy wyjść naprawdę negatywnie na tej wymianie. A tak to wychodzimy bardzo pozytywnie. Zaryzykowałem i opłaciło się, no bo mamy jednego fraga i 1100 uszkodzeń w tym momencie. Bardzo dużo czołgów ciężkich jest na tej plaży, że tak powiem. WZ powinna zostać rozwalona błyskawicznie, jeżeli nasze czołgi się wyleją. A nasze czołgi ciężkie również podjeżdżają od tej części, więc spróbujemy im pomóc i wcelować się na przykład, wcelujemy się w Ferdynanda. Dosyć długi czas skupiania na tej T30, ale jak skupimy, to nie przebijemy. A szkoda, bo byłby już to drugi frag. Muszę pamiętać o tych fragach, to jest mój największy problem w tej misji. No i WZ. Jeżeli podjedziemy sobie na przykład tutaj, to będziemy mogli strzelić ją w plecy, dzięki temu, że mamy spoko depresję działa i taki mam po prostu plan. Podjeżdżamy, WTek do nas się nie wychyli, a my już powoli odwracamy wieżę w stronę tej WZ-ki. Celujemy, może nawet podpalimy. Tak jest pięknie tyłem. Uszkodziliśmy zbiorniki i silnik bodajże ma rozwalony, więc my nie zdążymy chyba przeładować nawet na nią i jedziemy dalej. Jagdtiger tu jest wychylony i Vipera na dole. Jagdtiger na jeden strzał, wcelujmy się. A. Standard B, może ktoś strzeli do niego. Dobra, zrobiliśmy fraga 690, a dostaliśmy zbiorniki. Strzela do nas cały czas T55A ze środka. Ja chciałem się schować za tym bunkrem. Nie wiem, jakoś tak mnie spowolniło to. Ej, nie wiem, o co chodzi, ale ja chyba... Ja utknąłem.
Nie mogę... Ja nie mogę nic zrobić. Ja... Poważnie? Serio? Robię w prawo, lewo, wszystko naciskam. Ze spacją próbuję coś obracać się. Ja nie mogę nic zrobić. Jaki pech. Oj, oj, oj. Tego jeszcze nie grali, że tak powiem. W tym czołgmasie. Utknąłem na Overlordzie w tym miejscu. Jak? Kompletnie się tego nie spodziewałem. 2600 uszkodzeń i tylko dwa fragi. Więc w kolejnej bitwie musimy zrobić, z tego co mi się wydaje, 4 fragi i prawie 2200 uszkodzeń. I Westfield. Westfield, siódemki. Jest naprawdę spora szansa, bitwa spotkaniowa. Mamy praktycznie idealny matchmaking, pojedziemy tego typu czołgiem. Oczywiście wychylać się na wieżę. Po drugiej stronie Conqueror. On już do kogoś strzelił. My spróbujemy. Możemy oddać. TS5, ok. Tył, typ 61 to trochę problem. Dobra, może na tą TS5 się wychylimy? Nie wiem, oddaliśmy strzał, może to weszło, może to nie weszło. IS-2S to jest chyba pojazd, który powinniśmy przebić bez problemu. Conqueror niestety trochę nas kontruje, żeby się tam nie wychylać. I teraz przydałaby się ta mobilność. Oj nie, T30 do nas strzeliła. Bardzo niedobrze. Za to my strzeliliśmy do typa za 565, moi drodzy, 565. Bardzo mało. Chyba jedno z najniższych losowań, jakie mogło się nam przytrafić. Ładujemy. Przeciwnik ma sporo pojazdów tutaj. Conqueror wychylający się. Dobra, poprawiliśmy mu gąsienicę. Rozwalenie tego Conquerora to jest nasz podstawowy cel. Jeżeli on padnie, to wtedy będziemy mieć zdecydowanie łatwiejszą grę. I zanosi się na to chyba, że go Patriot trzyma na gąsienicy. Okej, T30 tu coś nadal kombinuje. Po dachu można przebić T30, Conquerora nie ma. Idealnie. T30 się cofa. Dostała od nas, tylko my potrzebujemy fragów. Damage już praktycznie zrobiliśmy. Musimy robić fragi i to musimy zrobić aż 4 fragi. Bitwa trochę nam ucieka. Musimy też skrócić dystans do tych pojazdów, które tam są. Lewe ma dużo tych punktów wytrzymałości. Dobrze było dobić tę 30. Ktoś nam inny dobił, to Włocha. Dobijamy Włocha. Lewe do nas strzeli jeden i drugi chyba. Dobra, za 0 w działo. Spoko. 5 sekund. Tu fraga musimy zrobić. 3 sekundy. 2, 1. Kończymy kolejny frag. Jeszcze 2 fragi. Oj, to będzie bardzo trudne.
Mamy tu może jednego fraga zrobimy w tym momencie. Na przykład na lwie. Lepiej jakby ktoś jeszcze strzelił. Dobra, dobyliśmy. I teraz mamy artylerię, to jest piątkę. Musimy zrobić jednego fraga na któryś z tych pojazdów. Na artylerii raczej nie zrobimy. To jest piątka, nas strzeliła. 6, 5, 4, 3. No delikatnie. I jak to weszło! Idealnie! To były piksele. Ten jeden frag, który nam brakowało. Myślałem, że już jest GG, że już się nie uda. Ale chyba, moi drodzy, udało się. Z tego, co na szybko patrzę, damage jest, wszystko jest. Udało się. Mamy to. Bitwa, 4 fragi, 3400, drugi exp, więc naprawdę spoko. No i teraz, jeżeli chcecie zabrać udział w losowaniu na 2 razy 12 dużych paczek, to koniecznie musicie być subskrybentami tego kanału. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to zapraszam was serdecznie. Zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, jak i zostawić komentarz, który musi zawierać wasz nick w grze. I to było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Kamil Mikołaj dostarczył trochę wam emocji w te Mikołajki. Trzymajcie się i do zobaczenia na streamach czy w kolejnych filmach. Na razie.